Szanowni Państwo, spotykamy się na Forum Pracownika i Pracodawcy Ogólnopolskiej Konferencji objętej patronatem honorowym rektora Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie oraz Rzecznika Praw Obywatelskich. Moim i Państwa gościem jest pan profesor Marcin Wiącek, Rzecznik Praw Obywatelskich. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Panie profesorze, do tej pory tematyka zrównoważonego rozwoju szeroko rozumianego przez wiele lat kojarzona była bardzo mocno z kwestiami klimatycznymi, środowiskowymi, liczeniem śladu węglowego w dużym skrócie, ale od kilku lat mamy bardzo duży nacisk na tą literkę S, na kwestie społeczne, czego dotyka też dzisiejsza konferencja, bo będzie będą omawiane kwestie pracownicze, kwestie praw człowieka w biznesie. Jak z Pana perspektywy wygląda polski biznes w kontekście tej litery S?
Oczywiście ochrona środowiska jest bardzo ważna, to też jest istotna wartość konstytucyjna. Natomiast pamiętajmy, że stosunek pracy czy rynek pracy to jest też obszar, w którym istnieje bardzo dużo standardów krajowych i międzynarodowych nakazujących ochronę godności człowieka, nakazujących ochronę praw i wolności obywatelskich. Do Rzecznika Praw Obywatelskich, mogę powiedzieć to z własnego doświadczenia, wpływa bardzo dużo skarg. Skarg zarówno od pracowników, jak też od pracodawców. I te skargi pozwalają nam na wskazywanie władzy pewnych problemów systemowych odnoszących się do rynku pracy, odnoszących się do praw pracowniczych, ale też wolności i praw przedsiębiorców, pracodawców. Ja muszę powiedzieć, że ze szczególnym, ze szczególną mocą i ze szczególną intensywnością staram się wskazywać potrzebę ochrony godności człowieka osób z niepełnosprawnościami. Osoby z niepełnosprawnościami, mimo że często posiadają wyróżniające się kwalifikacje, wykształcenie, znają wiele języków i mają unikalne umiejętności, takie osoby często nie są w stanie znaleźć pracy odpowiadającej swoim kwalifikacjom. I nie jest to wyłącznie winą pracodawców, jest to też winą systemu. System, władza publiczna powinien tworzyć ramy prawne, likwidować bariery, nie tylko bariery fizyczne, ale też bariery biurokratyczne, zniechęcające do podejmowania współpracy z osobami z niepełnosprawnościami. Skarżą się nam osoby w spektrum autyzmu, osoby z niepełnosprawnością intelektualną, osoby głuche. I, i dlatego bardzo się cieszę, że tego typu spotkania, konferencje odbywają się, żeby mówić o takich kwestiach.
Panie profesorze, tak, rzeczywiście ta kwestia będzie też na konferencji poruszana, ale chciałem jeszcze pana profesora dopytać o kwestie unijnych i potem docelowo krajowych regulacji prawnych w zakresie dwóch ważnych aspektów, o których pan profesor też wspominał podczas otwarcia konferencji, czyli kwestii walki z luką płacową pomiędzy kobietami a mężczyznami A drugi element to unijne i krajowe regulacje dotyczące wyrównania niedoszacowanej, powiedzmy, bo tak to brzmi w dyrektywie, płci na stanowiskach kierowniczych. Z założenia mówimy o kobietach, ale tak naprawdę dyrektywa mówi o tym niedoszacowanej płci. Jak wygląda polski biznes na tle Europy, w, jeśli chodzi o walkę z luką płacową i o, o to, żeby ta, to, do, to, ta była odpowiednia reprezentacja kobiet na stanowiskach kierowniczych?
W relacji do innych krajów Unii Europejskiej, zgodnie z dostępnymi danymi, sytuacja w Polsce nie odbiega bardzo od sytuacji w innych krajach Unii Europejskiej. Co, co więcej, Polska może się pochwalić dosyć wysokim wskaźnikiem liczby kobiet na stanowiskach kierowniczych. To jest dobra informacja. Co prawda nie została jeszcze wdrożona dyrektywa Unii Europejskiej o parytecie płci w, w spółkach giełdowych. Czekamy na, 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 na tą implementację. Co, co się zaś tyczy luki płacowej, to ona w dalszym ciągu jest i, i, i zjawisko luki płacowej świadczy o naruszeniu standardu konstytucyjnego. Polska konstytucja mówi wyraźnie, że kobieta i mężczyzna mają prawo do tego samego wynagrodzenia za pracę tej samej wartości. I zjawisko luki płacowej jest zaprzeczeniem tego standardu, a więc należy tworzyć i wdrażać regulacje pozwalające na walkę z tym zjawiskiem i, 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 i dyrektywa o transparentności wynagrodzeń jest takim sposobem.
Czy ta luka płacowa w Polsce jest duża?
Ta luka płacowa w Polsce jest, no, ona nie jest duża w relacji do innych krajów. To jest zjawisko, które jest, które nie, nie jest cechą polskiego biznesu, tylko ono jest pewnym zjawiskiem szerszym.
Mhm.
Natomiast no to, że realna luka płacowa, bo, bo realna luka płacowa to jest, to jest, to jest parametr, który najlepiej oddaje to zjawisko, że oscyluje między piętnaście a dwadzieścia procent, to jest dużo.
To już jest dużo.
No to jest jakby każdy odsetek luki płacowej, nieważne czy jest to piętnaście procent, czy jest to siedem, czy jest to dziesięć, świadczy o tym, że naruszany jest zakaz dyskryminacji. W związku z czym, w związku z czym należy, władza powinna podjąć działania, wszelkie działania możliwe, żeby, żeby to zjawisko minimalizować. Ale to, co jest bardzo ważne, to jest to, że możemy wdrożyć przepisy, możemy wpisać do ustaw, do rozporządzeń, do aktów prawnych standardy, ale ważne jest to, żeby stworzyć również instrumenty, mechanizmy, procedury kontrolowania tych standardów, bo zdarza się, niestety często obserwuję to też jako Rzecznik Praw Obywatelskich w wielu dziedzinach, że mamy bardzo, bardzo dobre, bardzo
Skąd?
no, no, piękne przepisy prawa, tak, które dobrze brzmią, natomiast nie idą za nimi gwarancje ich stosowania i wdrażania w, w życiu społecznym. I to jest problem i dlatego dbajmy o to, żeby nie tylko wdrażać standardy, ale żeby też tworzyć mechanizmy, które będą pozwalały na ich egzekwowanie.
Mechanizmy kontrolne. Bardzo dziękuję, panie profesorze.
Dziękuję bardzo.
Podczas Forum Pracownika i Pracodawcy odbywającego się w S G H moim i państwa gościem był Rzecznik Praw Obywatelskich profesor Marcin Wiącek.